No, ciężka praca, jednak dużo wyrzeczeń, trening, dieta. No mówię, cię, trzeba ciężko pracować, żeby, żeby no właśnie takie sukcesy osiągać na Mistrzostwach Polski. No z debiutanta na wicemistrza Polski naprawdę no jestem mega szczęśliwy i co mogę powiedzieć, no, no.
Komu chcesz, komu chcesz podziękować za ten medal? Tak najbardziej.
Najpierw, no co, komu? No i mojej najbliższej ukochanej, która tu jest, to jest ze mną.
Chodź.
Tak, to dla niej ten medal. Wszystko dla niej. No, e, dziękuję też swojemu, pomagał mi też e, pan e, Daniel, tak, Bałdyga, tak, P M B Białystok pomagał mi w przygotowaniach do Mistrzostw Polski, za co bardzo, bardzo mu dziękuję.
Daniel Bałdyga z firmy P M B Białystok. Panom z naszej Łomży za to, że do nas przyjechali, kibicowali nas teraz.
Państwu dziękuję, tak, że w ogóle taki kawał drogi jechaliście i, i jesteście tutaj i wspieracie, no.
Za pomoc.
No chcieliśmy, żeby to tak na miejscu, na żywo, z
Szok.
Cieszymy się bardzo.
No, coś wspaniałego, wspaniale, no, jestem tak
emocjami przekazać.
Cieszymy się bardzo.
super, doceniam to naprawdę, bo wiem, że kawał drogi.
Tym bardziej, że nie było komu nas wspierać, a cieszymy się z każdego głosu, z każdej osoby, która tutaj była przy nas i wierzyła w Piotra przede wszystkim.
Dzięki. Piotrze, eliminację do Mistrzostw Europy jeszcze. Jak tam <laughs> czujesz?
Cóż, ja, no jak trener kadry wybierze, no to, to pewnie będę jechał na Mistrzostwa Europy, tak jak mówiłem.
To już mus? <laughs>
Krok po kroku.
Czy teraz zamierzasz troszeczkę sobie no, odpuścić, odpocząć, pourlopować?
Znaczy to będzie, wszystko będzie związane z tym właśnie, czy przejdę eliminację do Mistrzostw Europy. Jeżeli przejdę, to dalej przygotowania i szykujemy formę. A jeżeli nie, to troszeczkę odpoczynku i później zaczynamy sezon masowy i przygotowujemy cały rok się do następnych mistrzostw, żeby zostać i zdobyć.
No to co, na wakacje, to gdzie tym razem?
No teraz nie bardzo, bo do wesela się przygotowujemy, więc nie za bardzo mamy czas.
Tylko pogratulować.
<laughs> Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy wam olbrzymiego sukcesu od telewizji Nasza Łomża.
Dziękujemy ślicznie.
Będziemy w kontakcie, kłaniamy się.
Dziękujemy, pozdrawiamy serdecznie.
I my również dziękujemy, pozdrawiamy wszystkich, całą Łomżę.
Do zobaczenia.
I tyle, no.
Dziękujemy.
Dzięki.
Wszystkich, co za nas kciuki trzymali i co nas wspierali. Naprawdę wielkie dzięki.